Siema wielkie, mamy poniedziałek, zaczynam nowy tydzień treningowy, a w sumie to już jest popołudnie, także rano zrobiłem tajski boks, trochę rozwaliłem nogę, dlatego teraz drugi trening robię sobie kondycyjny, bo nie mogę kopać. Tego zaczynam od trzech kilometrów biegu i później zobaczycie, co dalej. Postaram wam się nakręcić cały tydzień, żebyście zobaczyli, jak to tu wygląda. trzy kilometry zrobione. Teraz większe wyzwanie, a dokładnie to airbike, rowerek. Walę pięć rund po trzy minuty z intensywnością dziesięć sekund powoli, dwadzieścia full. No. Uff. Powiem wam, że ten rowerek to jest naprawdę zabójstwo. Uff. Niesamowicie męczy. Ale zajebiście, bo o to właśnie chodzi. pięć minut po trzy minuty na takim czymś to prawie oddaje to, co możecie w walce mieć. Uff. Dobra, zaczynam teraz pięć minut walki z cieniem, żeby trochę nogi rozruszać, bo się zmęczyły bardzo na tym. Ręce, barki i lecę na worek później.
Teraz trzeba zawiązać ręce i planuję zrobić pięć rund po trzy minuty na worku. Postaram się intensywnie. Kolana, łokcie. Znaczy pierwszą rundę sobie zacznę sam boksik. W drugiej rundzie dodam kopy. W trzeciej łokcie, w czwartej dodam kolana, czyli praktycznie będę robił wszystko. No i piąta też. Z mega intensywnością. Pięć takich rund i myślę, że będzie ok. Wszystko staram się tak przekładać na intensywność e, rund w walce. Czyli staram się robić po pięć minut, po trzy minuty. Wiem, że z czasem muszę to zwiększyć, żeby robić na przykład siedem, osiem rund. Ale to wszystko po kolei, wszystko dojdę, dojdę do tego z czasem po prostu. No tak, to jest mój dzisiaj drugi trening. Rano miałem sparingi pięć rund po, nie wiem, od siedmiu do dziesięciu minut, bo tak naprawdę nikt tego nie mierzył. Robiliśmy około czterdziestu pięciu minut samych sparingów. Rundy były naprawdę mieszane, także będzie ok. Poprosiłem mojego kolegę, trenera Dona, że podtrzymał mi przez chwilę packi. Powiedział, że nie ma sprawy, zajebiście. Także macie krótki urywek z tego. Myślę, że będzie nieźle, na pewno.
Factory one thousand! <laughs> Superstar! Come on, come on! To jest chłopak. Mega, mega talent.
Na koniec treningu dwieście brzuszków. Lecimy. Jeszcze przed rozciąganiem ostatnie pięć minut walki z cieniem, już na spokojnie, żeby tylko się na rozluźnienie, o tak powiem. Na sam koniec robię lekkie rozciąganie, około pięć minut, żeby rozluźnić miejsce, mięśnie. Dodatkowo czasem rolkę, jeżeli tu jest, bo czasem nie ma, gdzieś jest schowana, nie wiem, ale lubię się też wymasować na rolce na sam koniec, żeby rozluźnić nogi, plecy. Bardzo fajna sprawa. Dzięki, że oglądaliście. Przygotowuję się aktualnie do mojej drugiej zawodowej walki. Poprzednią miałem dwa tygodnie temu. Tego czasu mam trochę rozbity piszczel, ponieważ bardzo dużo kopałem. Mój przeciwnik bronił cały czas. I uderzałem, był piszczel o piszczel, no. Także myślę dwa tygodnie, dwa tygodnie teraz treningów intensywnych i w, w trzecim, te-, w trzecim tygodniu już będę miał kolejną walkę. Także śledźcie mój kanał, będzie warto.
Reprezentuję Polskę w końcu, także mam nadzieję, że będziecie mi kibicować. Dzięki wielkie, subskrybujcie mój kanał i śledźcie moje przygody. No. Pozdrawiam, dzięki. Tu na sam koniec jeszcze macie młodych kotów z Tigera. Wszystko jest, kolana, łokcie, stopy. Młode zabijaki rosną.